Powiatowym konkursie plastycznym Policja w oczach dziecka. Właściwie to na finale już tego konkursu. Drodzy Państwo, organizatorami tego konkursu była Komenda Powiatowa Policji we Wschowie oraz Sławskie Centrum Kultury i Wypoczynku w Sławie. Ponad 100 prac zostało zgłoszonych do tego konkursu. Wyróżnienie otrzymuje Oliwia Basińska, Państwowa Szkoła Podstawowa w Starym Sączu, a będzie to zestaw plastyczny. Jest z nami Oliwia.
Kominku. Udział w tym konkursie, proszę dla Ciebie nagroda. Nie spiesz się jeszcze, bo tutaj jest jeszcze dyplom.
Dziękuję.
Proszę, dasz radę sobie z tym dużym prezentem, tak? Pięknie. Jeszcze tam gratuluję, zafunduję drogę, trochę dużo się dzieje.
Gratulujemy szeregu.
Proszę bardzo. Oj, no mamusia chyba pomoże.
I dlatego ja ze swojej strony serdecznie dziękuję przede wszystkim Wam, ale jeszcze bardziej dziękuję dzieciom i opiekunom, bo to przecież mnóstwo, mnóstwo ciężkiej pracy i tylko cieszyć się możemy, że mamy tak zdolne dzieci i tak zdolnych opiekunów.
Komendy za inicjatywę, za to, że po raz kolejny mogliśmy zorganizować wspólnie z samorządami gmin kolejną akcję prewencyjną, bo przecież chodzi o to, żeby pokazać właśnie pracę policji, tak jak pan komendant mówił o tej pozytywnej stronie, od tej strony skierowanej na pomoc wszystkim mieszkańcom naszego powiatu. Mamy tych akcji corocznie kilkanaście. Cieszę się bardzo, że dzięki współpracy z instruktorami, z rodzicami i z tak szerokim gremium dzieci udało się aż tyle osób zachęcić do udziału w tej akcji. Jestem przekonany, że w przyszłym roku, jeśli pan dyrektor Kokorniak nie zrezygnuje i dalej będzie wkładał tyle energii w tego rodzaju konkursy, nie zrezygnuje oczywiście, myślę o tym konkursie z organizacji, to chętnie się włączymy, bo jednak on wziął na siebie najwięcej spraw związanych z organizacją, za co składam serdeczne podziękowania. To w przyszłym roku już dzisiaj możemy zdeklarować, myślę również w imieniu kolegów, że włączymy się finansowo w propagowanie tej akcji i mam nadzieję, że liczba dzieci jeszcze nam wzrośnie, chociaż 101 prac to jest naprawdę ewenement. Zwykle jest tych prac kilkanaście, kilkadziesiąt i wtedy też odczuwamy satysfakcję, że chociaż mniejsza grupa dzieci się włączyła.